Witajcie! Edukacja na maxa z tej strony. Kolejny odcinek serii nauki japońskiego i tematem dzisiejszej lekcji są kierunki świata, czyli Sekai no Hoko. I tutaj możemy sobie zobaczyć, domyślić się, że Sekai to jest dokładnie świat, a Hoko to są kierunki. No i tutaj poznamy cztery podstawowe kierunki, czyli Kita, czyli północ, Minami, południe, Nishi, zachód i Higashi, wschód. Jak widzicie, nic trudnego, tak więc powtórzmy to sobie jeszcze raz. Kierunki świata. Sekai no Hoko. Czyli Sekai to jest świat, tak jak już mówiłem. Hoko są kierunki. I teraz północ. Kita, południe Minami, zachód Nishi i Higashi, czyli wschód. Tutaj odnalazłem, że występuje jeszcze nazwa Azuma, ale niestety nie wiem, w jakich sytuacjach czym się ona różni od Higashi. Daję ją jako raczej formę ciekawostki. Do tej lekcji należy dodać pewne wyjaśnienie, no bo pewnie zwróciliście uwagę, że tutaj przy Hoko jest takie O z kreseczką. Ta kreseczka oznacza wydłużenie dźwięku, czyli nie czytam hoko, tylko hoko. Czyli Sekai no hoko byłoby nieprawidłowo, zaś Sekai no hoko brzmi prawidłowo. Dobrze, mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała. Pora była krótka, ale mam nadzieję, że treściwa. Dzięki, pozdrawiam.